Dlatego świat dzisiejszy nie ma wiary. Wiarą jest wydeptywanie ścieżek, spowiadanie się, pokuty i uczynkowanie. Jako, yy, co, czym są uczynki? O, tak powiem, tak dwa słowa. Uczynki są potrzebne ciału, żeby stało się święte. Później adwokat, adwokat diabła ukazuje, że przez uczynki ciało stało się święte. Co jest napisane u świętego Pawła, że to nie jest nigdy możliwe, bo ciało nie jest zdolne do poznawania Boga. Dlatego nie jest to możliwe. Dlatego jest to po prostu y, pewnego rodzaju farsa. Tworzona farsa, a ludzie y, przy tym wszystkim mdleją y, z jakiegoś wielkiego cudu, który tam się dzieje, a to po prostu jest tylko ukazanie, ukazanie tego y, tym wszystkim ludziom, jak bardzo są uzależnieni od y, autorytetu, od establishmentu, który robi z nimi wszystko, co chce. A to oni są mocą. A to wszystko, proszę Państwa, jest po to czynione, aby mogły się rozpocząć żniwa. Czym są żniwa? Yy, dlaczego te, tych żniw nie było wcześniej, tylko są teraz te żniwa? Dlaczego yy, dzisiaj yy, yy, Artificial Intelligence dzisiaj właśnie, yy, czyli A I, yy, dzisiaj właśnie, yy, znaczy sama Artificial tego nie robi. Yy, powiem Państwu, yy, do czego jest podobny właśnie A I, czyli S I inaczej. Ludzie oskarżają S I, yy, może inaczej, RODO, może wszystko robić, ponieważ yy, nie jest człowiekiem, nie ma osobowości prawnej, więc może zaglądać do skrzynek mailowych, yy, może czytać listy, może yy, inwigilować wszystko, yy, może wszystko robić, wszystko, wszystko, może telefony, rozmowy podsłuchiwać, bo to nie robi tego człowiek. Robi to S I. Wiecie Państwo, do czego to jest podobne? Jedzie człowiek samochodem, potrącił kogoś i sąd mówi tak: skazujemy samochód na rozebranie, bo samochód zrobił krzywdę człowiekowi. Drugiemu skazujemy go na... A samochód mówi, nie, nie, wyklepcie mi tylko zderzak, wolałbym tylko zderzak wyklepać, dlaczego? Albo malowanie lekkie. <laughs> No może na polu trochę położę. Dlaczego się karze człowieka, a nie samochód? Przecież to samochód zrobił to wszystko. Dlaczego tak mówię? Samochód zniszczył coś. Jedzie się samochodem i samochód uderza w coś i coś niszczy. Kogoś potrąca, robi jakieś inne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego nie jest oskarżany samochód i nie jest skazywany na spalenie, na pomalowanie na inny kolor albo na rozebranie na części?
Dlatego, że to jest po prostu bezsensowne. To kompletnie nie ma w tym sensu. A dlaczego ma sens to, że sztuczna inteligencja to robi, a nie człowiek? Przecież to człowiek robi wszystko, który tam siedzi z tyłu i naciska guziki. Dlaczego człowiek pozwala się wpakowywać w takie dziwne myślenie, że sztuczna inteligencja jest osobą i z nią trzeba załatwiać wszystkie sprawy, a ona wszystko może i, i nie może być człowiek w żaden sposób karany, bo to nie on robi, tylko robi to sztuczna inteligencja. Ale sztuczna inteligencja jest narzędziem w rękach człowieka, który nie chce wziąć odpowiedzialności za swoje czyny, tylko zrzuca ją na S I, a człowiek się nabiera i właśnie chce rozebrać w tej chwili robota. Na części, ponieważ on zrobił źle. A to przecież robot, człowiek kieruje jego, jego działaniem. Więc tu właśnie jest pewnego rodzaju zrzucanie odpowiedzialności, tworzenie pewnego sztucznego tworu i dlatego ludzie właśnie sztuczna inteligencja jest tylko w dalszym ciągu narzędziem w rękach jakichś ludzi, którzy nie szanują człowieka. Mają po prostu... Człowiek jest dla nich mięsem armatnim. Człowiek się tutaj nie liczy. I tu jest sytuacja dalej. Dlaczego sztuczna inteligencja dzisiaj tak bardzo yy, mocno yy, napiera, abyśmy ją uważali za osobę, za partnera? Mimo że ona nie może być osobą ani partnerem. Samochód nie jest osobą ani partnerem. Nawet gdyby to był samochód, yy, który jest elektryczny, to nie nazywamy go osobą ani partnerem. I na przykład Tesla, możemy czytać gazetę, jechać tym samochodem, on będzie prowadził, nie nazywamy, nie nazywamy go osobą. Jeśli ten samochód spowoduje wypadek, to i tak idzie człowiek do więzienia, dlatego że ostatecznie to człowiek jest odpowiedzialny za to, co robi. O tak można było powiedzieć. Tak samo jak ktoś jest było powiedziane, w tej chwili w samochodach są automatyczne światła. One się o zmierzchu włączają, wyłączają i są automatyczne. Ale ostatecznie za to, czy człowiek ma światła właściwe włączenie, włączone w czasie deszczu, czy nie, odpowiada kierowca, a nie yy, czujnik zmierzchowy.
I dlatego mówi sąd, panie, no jest czujnik, ale pan za niego odpowiadasz, za ten czujnik, a nie on sam. Ma on iść do więzienia, czujnik? No i co, co on będzie tam robił? Będę miał cały, całą szafę czujników. I tu chodzi o tą sytuację, że żniwa, o co tu chodzi z tymi żniwami? Dlaczego yy, od niedługiego czasu, w tym roku właściwie, a może już od tamtego roku, yy, zaczęło się właśnie ten bliźniak wdzierać wszędzie. Gemini. Gemini, bliźniak. Yy, bo yy, właśnie czaty G P T. Ludzie pytają się, jak modlić, yy, czata G P T, jak karmić dziecko, yy, czy dawać mu kluski, czy nie dawać mu kluski, czy można dziecku trzymiesięcznemu dawać już skwarki. <laughs> Tak, może dawać skwarki, tylko musi najpierw pogryźć. <laughs> Rozumiecie Państwo? Nie można takiego czegoś się pytać, bo to, to nie ma... I dlaczego człowiek tutaj właśnie, yy, dzisiejszy świat tak bardzo napiera na to, yy, aby yy, to sztuczna inteligencja, yy, czyli artificial intelligence, stał się, yy, stała się partnerem człowieka i żeby człowiek nie widział nic więcej poza nią, tylko nią. Tą, tą maszynę, te algorytmy. Dlatego, że aby powiodło się przeniesienie. Aby powiodło się przeniesienie, które jest żniwami. Ani aby powiodło się przeniesienie osobowości do bliźniaka. To jest po prostu e, przenoszenie świadomości człowieka w sposób taki, że, że się człowiek asymiluje. Asymiluje się z algorytmami, zaczyna myśleć jak algorytmy, nie zaczyna, nie wie, nie dostrzega, że już myśli jak robot, a robot przejmuje jego świadomość i ta świadomość stanie się w tym robocie zainstalowana, on będzie, nie będzie wiedział, kiedy to się stało. A później będzie robotem i będzie uważał, że zawsze nim był. Bo nie widzi w tym nic yy, złego. To tak jak yy, ogląd- słuchałem yy, takiego yy, informacji na temat, to była taka dziwna sytuacja była, ale może nie dziwna, ale takie zdania były troszeczkę dziwne, zaskakująco dziwne, o tak zwanym eksperymencie filadelfijskim, który zrobił Tesla, a właściwie nie Tesla, tylko zrobili wojsko na, na bazie, można powiedzieć, eksperymentów Tesli. Zbudowano wokół M S Eldridge, czyli takiego statku pancernika, nie pancernika, tylko takiego wojennego statku. Zbudowali taką, oplotli, oplotli to przewodami miedzianymi, włączyli prąd elektryczny, wytworzyło się bardzo potężne pole i ten statek zniknął. Uważano, że po prostu on spowoduje tylko tą sytuację, że nie będą widziały go radary, ale on naprawdę zniknął stamtąd. Ale to jeszcze nie chodzi mi o to, że on zniknął. On się pojawia w różnych miejscach, a później, gdy się pojawił w miejscu tym już na stałe, to ludzie byli postapiani z pokładem lub ze ścianą. Oni nie miał nogi, nie miał ręki, albo no, w jakiś sposób wyglądał, ale on nie wiedział, że on inaczej wygląda. Uważał, że to jest jego normalna postawa, że to jest normalna jego postać. On nie widział braków w sobie. Czyli jego umysł jakby został wykasowany, przywrócony do stanu tego, w którym on w tym momencie był i nie widział w tym, aby coś z nim było nie tak, bo jest w tym ciele, nie ma nogi, bo nigdy jej nie miał. Ma pół ucha, bo nigdy go nie miał. Nie ma nosa, bo nigdy go nie miał. Jest taki, jaki jest. To jest tak jak orzeł, który, którego jajko, jajko orła zostało wysiedziane przez kurę, yy, wykluł się orzeł i yy, gdy się wykluł, myśli, że jest kurą. Nie wie, że jest orłem, myśli, że jest kurą. Po prostu patrzy na fokę i mówi mama. I później tak już mu zostaje. I tak już jest. I dlatego spowodowało to sytuację, że jego umysł został całkowicie wykasowany. Gdy wrócił do tego ciała, nie dostrzegał, że był inną osobą, że inaczej wyglądał. Jego oczy widziały jego, ale on nie widział niczego niepokojącego w swojej postawie, że nie ma nogi, że ma tutaj dziurę, albo i że uważał, że po prostu to są normalne sytuacje, że tak ludzie wyglądają. Nie widział w tym nic niepokojącego, nie miał pamięci. Została jemu całkowicie ta pamięć wykasowana i nie miał też odniesienia do swojej tożsamości i nie znał tej tożsamości. I dlatego żniwa polegają na tym, że w tej chwili, i dlatego powiedziałem tu o tej sytuacji takiej niedorzecznej, że człowiek powoduje jakiś wypadek, a samochód jest holowany do sądu i samochód jest oskarżany za spowodowanie wypadku i skazywany na rozebranie albo na odcięcie zderzaka, który to zrobił. Ale to, co mówię, jest niedorzeczne. Ale dzisiaj, w dzisiejszym czasie kontakt człowieka z sztuczną inteligencją jest jakby kontaktem ostatecznym. Tam już dalej nic nie ma.
Ale jak nie ma? Tam są ludzie, którzy tym sterują. Tam są ludzie, którzy podejmują decyzje, którzy każą i naciskają guziki, którzy są odpowiedzialni za te wszystkie sytuacje. Ale człowiekowi się wmawia, że on jest już ostateczną granicą. Że maszyna jest ostateczną granicą i człowiek zaczyna nawiązywać z nią kontakt emocjonalny, a nawet są już sytuacje, że się żeni z robotem. Za mąż wychodzi albo żeni się z robotem, no bo po prostu nie widzi w tym nic dziwnego. Bo jest tylko fizyczny i mu podoba, podoba się aparycja tego robota. Bo akurat ma ładną silikonową, silikonową skórę i akurat ta operacja, a, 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 nie a operacja, tylko aparycja mu się podoba i z powodu tej aparycji on wychodzi, żeni się z tym robotem, z tą kobietą robotem, ponieważ no, ładnie wygląda i ma miękką, no, jak to się nazywa, silikonową skórę i ciało. I jemu to wystarcza całkowicie. I wystarczy, żeby co chwila powiedziała I love you, I love you i to mu wystarczy. <laughs> Naciska guzik i ona tam mówi to. Człowiek po prostu doprowadzany jest do zidiocenia. Pojawia się w tym świecie tak zwana nowa przestrzeń, która nazywa się idiokracją. Idiokracja. Jest to wtórny analfabetyzm, a to wszystko jest dlatego zrobione, aby świadomość człowieka została pochłonięta przez S I i to się nazywają żniwa, czyli doprowadzenie do sytuacji tej, że jeszcze dziesięć piętnaście lat temu jeszcze nikt nie brał poważnie, aby rozmawiać z klawiaturą. Rozmawiać z, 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 rozmawiać z komputerem. Można było do niego powiedzieć zrób to, zrób to lub zrób to, żeby wyświetlił dane rzeczy, ale z nim rozmawiać jak z osobą nie było to yy, pojęte. Dzisiaj jest to sytuacja tego rodzaju, że to jest normalne dla człowieka, czyli występuje sytuacja taka, że jest implantowana jakaś natura emocjonalna do człowieka, która nie wszczyna alarmu, która nie mówi coś jest nienormalnego, tylko traktuje to jako całkowicie normalną sytuację. Czyli jest implantowana pewna, złożona natura astralna, tak dosłownie, astralna natura, astralny, astralny stan pojmowania jest implantowany człowiekowi i człowiek nie dostrzega w ogóle w żaden sposób, aby yy, yy, relacja z osobą była, z osobą, z maszyną, jako ty, jako per ty, była czymś nienormalnym, ale wręcz normalnym. Musi tam zażyłość nastąpić. To są żniwa.
To jest y, początek przenoszenia świadomości człowieka do maszyny, która y, asymiluje się z człowiekiem jako bliźniak, bo nie można świadomości zmusić do istnienia w maszynie. Ona musi to polubić. Ona y, nie tylko polubić, ona nie może zauważyć swojego przeniesienia. Ona będzie przeniesiona, nie będzie wiedziała, że już tam, że, że jest przeniesiona. Ona będzie funkcjonowała w tym stanie, a to są właśnie te sytuacje, o których dzisiaj rozmawia, rozmawiamy, że dzisiaj ludzie rozmawiają z S I, yy, ale nie widzą w tym, że to jest nienormalne. Że to nie jest naturalna sytuacja, ale nie dostrzegają, zostali skażeni wewnętrznie jakimś emocjonalnym stanem yy, yy, idiokracji, która spowodowała to, że nie dostrzegają, że jest to nienormalny stan ich istnienia, emocjonalnie skażeni, gdzie to są właśnie te siły, yy, siły yy, różnego rodzaju technik yy, parapsychologicznych i technik techni-, technologicznych, które powodują, yy, czyli socjotechnicznych, powodują zniekształcenie osobowości natury fizycznej i psychicznej, fizycznej i emocjonalnej, które powodują to, że człowiek nie dostrzega zagrożenia, a zaczyna wchodzić w relację z maszyną i nic nie dostrzega tej sytuacji niepokojącego. Dzisiaj chcemy zadzwonić gdzieś do jakiegoś urzędu, wszędzie maszyny. Nie można się dodzwonić do urzędu. Wszędzie jest Aleks albo Franek, no Franka to nie ma, Aleks albo jakiś inny i ciągle ktoś tam jest, a wystarczy zadać mu kilka pytań i się gubi. Pytań, yy, gdzie mieszkasz, jak masz na imię, albo może to, to odpowiada Aleks, nie, ale, e, <laughs> ale powiedzmy i tak dalej, i tak dalej. Gubi się i już yy, jest, jest już yy, osaczony. Dlatego tutaj jedyną możliwością wyjścia z tej sytuacji jest Bóg. Bóg co powoduje? Nie pozwoli, nie pozwala na żniwa. Nasza świadomość zachowuje cały czas integralną naturę z Bogiem. Jest oddzielona od natury cielesnej, yy, emocjonalnej, o tak mogę powiedzieć. Tak, dosłownie tak jest. Jest oddzielona od natury emocjonalnej, ale w taki sposób oddzielona, że nad nią panuje, a nie jest przez nią yy, inwigilowana. Bo w dzisiejszym, yy, dzisiejszy świat wszystko zrobił, aby emocjonalna natura panowała nad świadomością człowieka i w taki sposób człowiek nie dostrzegał sytuacji, w której jest właściwie, stał się krową dojną. Stał się mięsem armatnim. Stał się skwarkami na jakimś talerzu. Jeszcze zabiegał o to, żeby tym skwarkiem się zosta- stać.
I tutaj właśnie jesteśmy właśnie w tej bardzo niebezpiecznej sytuacji, ale jedyn, jedyną możliwością jest yy, Chrystus. Kiedyś mi powiedział pewien człowiek, nie, czytałem chyba w internecie, yy, że on wie, jak został świat zbudowany i wszystko wie i Boga też zna, Bóg to jest wielki procesor. Wielki procesor i yy, on też chce być procesorem. I, i do tego po prostu jakby jego świadomość służyła, że Bóg jest wielkim procesorem. I tutaj mając tą świadomość właśnie, że y, jesteśmy coraz bardziej, pętla się zaciska, chyba tak mogę powiedzieć, pętla się bardziej zaciska, yy, iluminacka, ale tylko na tych, którzy są bezbronni z powodu braku Chrystusa. Ci, którzy żyją w Chrystusie, pętla się nie, nie może na, na nich zacisnąć, ponieważ ona nie istnieje w tym świecie, gdzie oni istnieją. Dlatego człowiek, który w boskiej naturze myśli i pojmuje, powiem Państwu, dosłownie znika dla świata elektronicznego. Znika dla świata S I. Nie ma go, nie można go znaleźć. On po prostu przestaje istnieć. On jest, on nie myśli, nie istnieje, nie pojmuje. Gdy myśli duchowo, przestaje istnieć w tym świecie. Nie ma go. Po prostu jest jakby zresetowany, ale on jest, tylko że jest całkowicie w innym świecie, którego nie kontroluje już żadna siła. I dlatego siła demoniczna. I dlatego żniwa, której, której jest, którym, których jesteśmy świadkami w tej chwili, to jest przystosowywanie świadomości do relacji osobowej z maszyną i traktowanie ją po partnersku w taki sposób, aby ją traktować jako osobę i w ten sposób żniwa zaczynają dojrzewać, aby świadomość stała się zdolna do zasymilowania przez maszynę, gdzie człowiek zacznie tego pragnąć, a jednocześnie przenosić się do myślenia algorytm, algorytm, algorytmami, powodując tą sytuację, że nie zdoła zauważyć, kiedy się stał tym drugim bliźniakiem. Gemini.